Czasami drony rejestrują rzeczy, które nie są widoczne gołym okiem. Mogą być przydatne nie tylko do filmowania drogich klipów, ale także do naprawdę ważnych rzeczy. Na przykład mogą być wykorzystywane do odnajdywania zaginionych osób, badania katastrof lotniczych i dokonywania niesamowitych odkryć. O tym wszystkim dowiecie się z naszego dzisiejszego wydania. To, co miało być zabawną rozrywką, nagle okazało się koszmarem dla zwykłego dzieciaka z Indii. Babu, bo tak nazywa się bohater tej historii, został uwięziony podczas wspinaczki na lokalną górę. Nie mógł wejść na górę tak jak chciał, ani zejść na dół. Na szczęście nie był sam podczas wędrówki, ale z grupą przyjaciół. Natychmiast ruszyli mu na ratunek, rzucali różnego rodzaju patyki, liny, ale wszystkie próby zakończyły się niepowodzeniem. W tym momencie grupa przyjaciół podjęła jedyną słuszną decyzję: zejść do miejscowych i poprosić o pomoc. Ci oczywiście nie mogli odmówić i z kolei wezwali niezbędne służby. Ludzie przylecieli do chłopaka helikopterem i bezpiecznie zabrali go stamtąd. Aby dać ci wyobrażenie o złożoności tej misji, Babu przebywał tam przez około dwa dni bez jedzenia i wody. Co zrozumiałe, nie mógł spać i przez cały czas był w strasznym stresie. Takiej sytuacji nie życzyłbym nawet wrogowi. Nikt nie chciałby być na miejscu tego człowieka. Był idealnym przykładem lojalnego członka plemienia. Minęło ponad dwadzieścia pięć lat od śmierci wszystkich jego krewnych, ale mężczyzna nie zdradził ich wspólnych zasad i nadal prowadził samotnicze życie. Prasa nazwała go najbardziej samotnym człowiekiem na świecie, a także człowiekiem z nory. Mówiąc o norach, bohater opowieści sam je wykopał i zwabił tam zwierzęta, na które polował. Jak widać na tych zdjęciach, ludzie okresowo spotykali tego starożytnego człowieka. Co więcej, próbowali mu pomóc, podrzucając jakieś narzędzia, jedzenie lub coś podobnego. Jednak bez względu na to, jak bardzo potencjalnie mu to pomogło, mężczyzna odrzucił wszelką udzieloną pomoc i ukrył się przed wzrokiem ciekawskich. Niestety zmarł nie tak dawno temu, ale przyczyna jego śmierci wciąż pozostaje nieznana. Jak widać, drony pomagają ludziom zobaczyć rzeczy, które byłyby niemożliwe do zobaczenia na własne oczy. Jednak oprócz tego mechanizm ten pozwala również rozwiązywać nawet najbardziej pozornie nierozwiązywalne problemy. Na przykład pewnej nocy w Stanach Zjednoczonych policja otrzymała telefon od kierowców. Zauważyli oni, jak tuż przy drodze samochód uległ strasznemu wypadkowi. Przewrócił się kilka razy i prawie się zapalił. Niemniej jednak osoba w samochodzie wyszła z tego bez szwanku. Jednak najwyraźniej z powodu szoku wysiadł i odjechał w nieznanym kierunku. Funkcjonariusze policji, którzy przybyli na miejsce zdarzenia, natychmiast skorzystali z pomocy drona z wbudowaną kamerą termowizyjną. Po przelocie nad miejscem wypadku dron natychmiast wykrył ciało mężczyzny, które wydawało się leżeć sto sześćdziesiąt metrów od samego wypadku. Policja podążyła za dronem i była w stanie odnaleźć biedaka. To właśnie szybka reakcja pracowników, a także dron uratowały życie tego prostego człowieka.
Ale nowoczesne quadcoptery są wyposażone nie tylko w kamery termowizyjne. Mogą one również wykrywać poziom promieniowania, jeśli oczywiście drony mają odpowiednie ustawienia. To właśnie dzięki tej umiejętności latającym pomocnikom naukowców z Czarnobyla udało się znaleźć zupełnie nowy, nietknięty obszar, który z jakiegoś powodu nie został uznany za nienadający się do zamieszkania. Niemniej jednak okazało się, że tak jest. To właśnie dzięki dronowi naukowcy zaktualizowali mapę, która teraz pokazuje rzeczywistą sytuację w okolicy, ostrzegając ludzi przed wszystkimi możliwymi zagrożeniami. Kiedy zaginie ukochana osoba, umysł rozważa wszystkie nieprzyjemne opcje. ósmego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku osiemdziesięciodwuletni Roy Giblin zgubił się i zniknął na zarośniętym polu. Kiedy nie wrócił do domu, jego zaniepokojona rodzina skontaktowała się z policją. Poszukiwania były szeroko zakrojone. Zespoły ratownicze badały wody u wybrzeży północnej Walii. National Air Policing Service, funkcjonariusze policji i jednostka dronów również wzięli udział w poszukiwaniach. Dron był w stanie przeszukiwać blisko ziemi i robić szczegółowe zdjęcia z góry, czego nie może zrobić helikopter. Dzięki dronowi Roy Giblin został odnaleziony po osiemnastu godzinach poszukiwań na zarośniętym trawą terenie w pobliżu stacji kolejowej. Jak pokazały kolejne zdjęcia, jego rodzina uznała, że bez pomocy drona nie miałby szans. W południowo-wschodniej części hiszpańskiej wyspy Gran Canaria w wąwozie Geodek grupa archeologów amatorów odkryła dużą aborygeńską jaskinię grobową z nienaruszonymi zmumifikowanymi szczątkami co najmniej siedemdziesięciu dwóch osób. I wiesz, kto im w tym pomógł? Oczywiście, że dron. Jaskinia, do której trudno było się dostać, ponieważ znajduje się na wysokości siedmiu metrów, została odkryta przez drona. Urządzenie pomogło również zobaczyć dokładną liczbę ludzkich szczątków i ogólny stan znalezisk. Według wstępnych danych wiek jaskini wynosi około tysiąca lat, a dokładniejsze informacje zostaną uzyskane po przeanalizowaniu znalezisk. Pożary są zjawiskiem, które nieuchronnie powoduje ogromne szkody w przyrodzie. Nie da się jednak przed nimi uciec. Jedyną rzeczą, jaką możemy zrobić, jest zbadanie ich możliwych przyczyn i zapobieganie im najlepiej, jak potrafimy. Czasami do analizy wykorzystuje się zdjęcia Ziemi, ale nie są one nawet w pięćdziesięciu procentach dokładne. Ludzie poszli dalej i zaczęli używać helikopterów, ale nie sprawiają one, że obrazy są tak wyraźne, jak wszyscy by chcieli. Jednak od niedawna zaczęto używać dronów, aby rozwiązać ten problem. Nie ma w nich ludzi, co oznacza, że możesz swobodnie podlecieć blisko i sfilmować wszystko, co chcesz, tak jak na tym filmie. Trzeba przyznać, że materiał jest naprawdę hipnotyzujący. Czy jest choć jedna osoba, której nie podobałby się wulkan Ambrym? Moim zdaniem jest to bez wątpienia jeden z najpiękniejszych i najniebezpieczniejszych wulkanów na naszej planecie, położony na wyspie o tej samej nazwie w Republice Vanuatu. Nie da się podejść blisko i ocenić wszystkiego, co się dzieje na własne oczy. Jest tam zbyt gorąco. Dlatego ludzie skorzystali z pomocy specjalnych dronów. Wystrzelili je nad wulkan i sfilmowali te zapierające dech w piersiach ujęcia.
Każdy może posiadać drona. Tanie modele mogą latać na niskich wysokościach, ale drogie urządzenia mogą latać do sześciu kilometrów. Jednak w większości krajów zabronione jest wypuszczanie kwadrokopterów na takie wysokości. Pierwszą kolizję drona z samolotem odnotowano w dwa tysiące siedemnastym roku. Wówczas King Air sto przygotowywał się do lądowania i znajdował się na wysokości siedmiuset trzydziestu metrów, gdy nagle w jego skrzydło uderzył dron. Na szczęście udało się uniknąć tragedii, ale wyobraź sobie, jak przerażeni byli pasażerowie samolotu po tym incydencie. Po tym incydencie naukowcy modelowali wszystkie możliwe skutki zderzenia samolotu z dronem, a wyniki pokazały wiele niefortunnych konsekwencji. Dlatego też używanie amatorskich dronów w pobliżu lotnisk jest obecnie surowo zabronione. Drony są wykorzystywane przez ludzi nie tylko w celach rozrywkowych. Teraz zapoznasz się z bardzo przydatnym urządzeniem latającym dla osób pracujących w niebezpiecznych warunkach. W takich sytuacjach niezwykle ważna jest jak najszybsza informacja o miejscu zdarzenia. Strażacy zawsze starają się dotrzeć na miejsce zdarzenia tak szybko, jak to możliwe, aby uratować ludzi, którzy są w poważnym niebezpieczeństwie. Zdarzają się jednak sytuacje, w których wóz strażacki nie może dotrzeć na miejsce i niemożliwe staje się uzyskanie informacji o tym, czy w pobliżu znajdują się ludzie. W takich przypadkach z pomocą przychodzą drony pożarnicze. Ci latający pomocnicy są w stanie osiągnąć duże wysokości w ciągu kilku sekund. Dzięki kamerom termowizyjnym mogą zbadać pomieszczenie nawet w gęstym dymie. Co najlepsze, drony mogą nawet rozpocząć gaszenie pożaru. W przypadku pożarów lasów drony mogą pomóc określić, gdzie należy rozpocząć rozmieszczanie zasobów i jaką taktykę tłumienia wybrać. To wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia.